Amerykański noblista z ekonomii nie może w to uwierzyć. Sekretarz skarbu i była prezes Fedu twierdzi, że nie było do tego podstaw, a wielu ekonomistów przeciera oczy ze zdumienia. O co chodzi? O dość niespodziewane obniżenie długoterminowego ratingu kredytowego Stanów Zjednoczonych przez jedną z najważniejszych agencji. No i trudno mówić o tym, że był to czarny łabędź, coś całkowicie zaskakującego. O co tak naprawdę chodzi i jakie będą tego konsekwencje? Zapraszam do materiału. Partnerem tej serii kanału jest Dom Maklerski XTB, czyli największy polski broker i jednocześnie jedyny, który pozwala handlować akcjami i ETF-ami bez prowizji do obrotu na poziomie 100 tysięcy euro miesięcznie. Jeżeli nie masz jeszcze konta w XTB, to link, z którego możesz to zrobić, znajdziesz w opisie. I jak już zapewne wiesz, z wtorku na środę agencja ratingowa Fitch obniżyła długoterminowy rating kredytowy USA z najwyższego możliwego poziomu, tak zwanego AAA, czyli AAA, do poziomu AA+. Jest to o tyle ważne, że Fitch jest jedną z trzech najważniejszych agencji ratingowych świata, obok oczywiście S&P i Moody's. No i jak dotąd Stany Zjednoczone były dość powszechnie uznawane za kraj, który należy do grona tych będących jak najbardziej wiarygodnych, jeśli chodzi o dług emitowany w postaci papierów skarbowych. Decyzja Fitch Ratings jest dosyć niespodziewana z jednej strony, natomiast z drugiej strony trudno mówić o jakimś potężnym zaskoczeniu i o jakimś wydarzeniu, które wstrząsnęłoby rynkiem, doprowadziłoby do paniki i miałoby prowadzić do jakiegoś systematycznego osłabiania się pozycji Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej, no i do tego, że już niedługo mało kto będzie w ogóle chciał mieć w portfelu amerykańskie obligacje skarbowe. Dlaczego Fitch obniżył rating kredytowy USA z tego najwyższego poziomu AAA do AA+. Jako główny powód Fitch podaje oczekiwane pogorszenie sytuacji fiskalnej Stanów Zjednoczonych w ciągu najbliższych 3 lat, no i systematyczne oddalanie się od krajów, które aktualnie mają najwyższy rating, czyli są w tej grupie AAA. Mowa tutaj chociażby o Australii, o Luksemburgu czy Szwajcarii. Oprócz tego agencja zwróciła uwagę na to, że Stany Zjednoczone mają rekordowo wysoki dług publiczny, który w ostatnich latach gwałtownie rósł, rośnie i rósł będzie. Można powiedzieć, że wymknął się spod kontroli. Obecnie jego całkowita wysokość przekracza 32 biliony dolarów. I oczywiście Nie bez znaczenia pozostaje ta cała szopka z kryzysem limitu zadłużenia, z tym straszeniem przed rzekomą niewypłacalnością Stanów Zjednoczonych. Nagrywałem o tym aż dwa osobne odcinki, więc myślę, że nie ma sensu tutaj powtarzać się i mówić, o co dokładnie chodziło. Odsyłam Was do tamtych materiałów. Natomiast na początku czerwca demokraci i republikanie doszli do porozumienia w sprawie właśnie tego wspomnianego limitu zadłużenia i doprowadzili do jego zawieszenia. Zawieszenia do początku 2025 roku, więc jeszcze trochę czasu, przez jakiś czas będzie on jeszcze zamrożony. A zdaniem agencji Fitch i zresztą nie tylko jej, te pojawiające się regularnie co kilka lat groźby bankructwa Stanów Zjednoczonych, to dochodzenie do porozumienia na ostatnią chwilę, to wszystko doprowadza do tego, że wiarygodność Stanów Zjednoczonych po prostu spada. No i takie sytuacje, takie w cudzysłowie szopki nie przystoją gospodarce, która ma najwyższy możliwy rating kredytowy, czyli AAA. Dlatego też został on Stanom Zjednoczonym odebrany. Fitch ma też dosyć mało optymistyczne prognozy dla Stanów Zjednoczonych, no bo uważa, że w kolejnych latach deficyt sektora rządowego będzie systematycznie rósł, no i to w całkiem pokaźnym tempie. Na koniec tego roku będzie to 6,3% wartości amerykańskiego PKB. Będzie to wzrost z poziomu 3,7% w 2022 roku, no ale rok później, w 2024 roku ma on już wynieść 6,6% PKB, no i ma dojść do niemal 7% wartości PKB w roku 2025. Oprócz tego Fitch przewiduje słabszy wzrost realnego PKB Stanów Zjednoczonych, ma on wynieść 1,2% w 2023 roku. Przypomnę tylko, że w zeszłym roku PKB Stanów Zjednoczonych, tempo wzrostu gospodarki wyniosło 2,1. Natomiast w 2024 roku ma być jeszcze gorzej, bo PKB ma rosnąć o zaledwie 0,5%. I wszystko to brzmi dosyć poważnie, dosyć minorowo, dosyć mało optymistycznie, szczególnie jeżeli zestawimy to z emocjonalnymi wypowiedziami wszystkich zaskoczonych ekonomistów, przedstawicieli administracji rządowej, no i takiego ogólnego zamieszania wokół tej całej sprawy. Ale to wszystko poniekąd kontrastuje z tym, jaka była reakcja rynku walutowego i amerykańskich obligacji. Bo szumu medialnego wokół tego było i dalej jest całkiem sporo, ale reakcja rynków była, powiedziałbym, że dość no, mało, mało dynamiczna. Jak na rzekomo tak niesamowicie przełomowe wydarzenie, które ma skończyć pewną epokę, no ta reakcja była, eufemizując, mówiąc dosyć zachowawczo, po prostu spokojna. Rentowność amerykańskich dziesięciolatków, dziesięcioletnich bonów skarbowych po takim wydarzeniu przynajmniej teoretycznie powinna zaliczyć mocny wzrost, który będzie się oczywiście wiązał ze spadkiem notowań tych obligacji. Jak wiecie, oczywiście, kiedy cena obligacji spada, no to ich rentowność rośnie. Natomiast w praktyce wzrost był, powiedziałbym, że dość kosmetyczny, a rentowność dziesięciolatków wciąż utrzymuje się w okolicach lekko powyżej 4% i na tygodniowym wykresie tak naprawdę kompletnie nie widać tego, że jedna z trzech najważniejszych agencji ratingowych obniżyła ocenę wiarygodności kredytowej Stanów Zjednoczonych i to jeszcze ocenę długoterminową. I to jest dość ciekawe. No i z jednej strony pokazuje, że rynek chyba niespecjalnie bierze do siebie oceny agencji ratingowych, które, no nie ukrywajmy, bardzo mocno straciły na wiarygodności, szczególnie po tym kryzysie finansowym w 2008 roku, do wybuchu którego można powiedzieć, że w pewnym sensie się przyczyniły. Tutaj myślę, że każdy ma przed oczami tę słynną scenę z panią z agencji S&P, która miała na sobie te wielkie bryle, które bardzo mocno powiększały, ale jednak odpowiednio mocnego wglądu w to, co się działo na rynku kredytów subprime, nie dały. No i druga kwestia to jest oczywiście fakt, że obniżenie ratingu Stanów Zjednoczonych z AAA było w pewien sposób kwestią czasu. No i to nawet mimo tego, że zeszłoroczny rating Fitch zachowywał perspektywę stabilną, a na przykład w 2020 i 2021 roku rating AAA dla Stanów według Fitch miał perspektywę negatywną. No i to oznaczało, że prawdopodobieństwo spadku oceny kredytowej, wiarygodności kredytowej w ciągu nadchodzącego półrocza jest spore. I o ile utrata najwyższego możliwego ratingu kredytowego przez najważniejszą gospodarkę świata, no umówmy się, to nie jest coś, co się zdarza <laughs> często, to nie jest coś, co się zdarza każdego miesiąca, to nie jest coś, o czym mówi się przy każdej ewentualności. No ale to też nie jest tak, że Stany Zjednoczone po raz pierwszy tracą rating AAA ze strony jakiejś agencji. Mało kto już pamięta, myślę, że ponad dekadę temu, w 2011 roku agencja S&P Obniżyła ocenę wiarygodności kredytowej Stanów Zjednoczonych właśnie z AAA do AA+, no i dalej wciąż tę ocenę AA+, czyli bardzo wysoką, no ale jednak nie najwyższą utrzymuje. I po tym jak dzisiaj Fitch obniżył rating USA, już tylko jedna licząca się agencja ratingowa dalej przyznaje konsekwentnie najwyższą ocenę wiarygodności kredytowej dla Stanów Zjednoczonych. Mowa oczywiście o Moody's. No i tym samym Stany Zjednoczone wypadły dzisiaj z najbardziej elitarnego grona obecnie już tylko 10 krajów, które mają średni rating AAA, czyli średni rating najwyższy oznacza to, że 2 na 3 agencje przyznają najwyższą możliwą ocenę. W tym momencie są to Kanada, Dania, Australia, Szwajcaria, Szwecja, Luksemburg, Niemcy, Norwegia, Singapur i Niderlandy. No i tak, można byłoby zadać sobie takie pytanie. Czy to znaczy, że inwestorzy z całego świata będą redukować zaangażowanie swojego portfela w amerykański dług na rzecz obligacji Niemiec, Australii, Kanady, czy może nawet w perspektywie odleglejszej obligacji Chin? Raczej nie, a przynajmniej nie w najbliższym czasie, a amerykańskie papiery skarbowe wciąż będą oczywiście uznawane za najbardziej bezpieczne, najbardziej wiarygodne i to niekoniecznie ze względu na to, że rating jest jaki jest, ale przede wszystkim ze względu na płynność. Płynność, która nie ma sobie równych. W tym sensie, że żadne inne obligacje nie będą w stanie takiej płynności zapewnić. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie interesujący i tak na szybko wyjaśnił Ci, co się w ostatnim czasie, w ostatnich godzinach z ratingiem Stanów Zjednoczonych stanęło. Można tak to pięknie powiedzieć, korzystając z mema. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie interesujący, łapka w górę oczywiście, subskrybuj kanał FXMAG, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Dajcie znać, jaki Wy rating kredytowy przyznajecie w swojej własnej, osobistej klasyfikacji Stanom Zjednoczonym. Do zobaczenia, cześć!